Bardzo serdecznie witam wszystkich na kanale Historia Nieoczywista. Witam wszystkich dotychczasowych subskrybentów, jak również nowych widzów. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz lajka, napiszesz komentarz lub zasubskrybujesz kanał. Jeśli uważasz, że moją pracę warto też docenić, wspierając przez portal BuyCoffe, to możesz postawić wirtualną kawę, co pomoże w rozwoju tego kanału, za co bardzo dziękuję. Link jest w opisie. Kanał można również wspierać bezpośrednio na YouTube czy ewentualnie Patronite. Za każde wsparcie bardzo dziękuję. A teraz przejdziemy już do tematu dzisiejszego odcinka, który dla wielu może być kontrowersyjny, ponieważ będziemy mówili o tym, jak szlachta przywłaszczyła sobie bycie Polakiem, zawłaszczyła sobie dla siebie tylko naród polski i w jaki sposób wykluczyła poza polski naród innych, szczególnie chłopów. Musimy pamiętać o tym, ponieważ historia często pod tym względem jest podkoloryzowana, pełna różnych mitów. Unika się tego tematu, ponieważ dla wielu jest niewygodny, wręcz drażniący i dlatego obraz, który jest przedstawiany tamtych lat, to co wtedy robiła szlachta, magnaci, to często jest przedstawiany wybiórczo, niejako wybiera się te najlepsze rzeczy, natomiast zapomina się o całej reszcie, a przypominamy, że szlachta to było tylko około 5% ówcześnie żyjących ludzi. Natomiast byli jeszcze mieszczanie, czasy ustroju demokratycznego, tylko że ten ustrój demokratyczny dotyczył tylko i wyłącznie tych 5% ludzi. I to właśnie te 5% ludzi uważało, że są Polakami. Dodatkowo był tutaj bardzo widoczny wpływ sarmatyzmu, który w pewnych aspektach, oprócz tego, że był podejściem nacjonalistycznym, to też w wielu aspektach niestety można powiedzieć, że był rasistowski, o czym powiemy za chwilę. Do ukształtowania się poglądów związanych z narodem i tym, że przedstawicielem Polaków jest tylko szlachta, doprowadziła również gospodarka oparta na pańszczyźnie i monarchia elekcyjna. Chłopi nie mieli prawa być częścią narodu polskiego, ponieważ stosunek do króla wolności szlacheckiej i szlacheckiej demokracji definiował to, czy ktoś jest Polakiem, czy też nie. I oczywiście Polakiem był tylko ten, kto był szlachcicem. W zasadzie chłopi w kształtowanie się narodu polskiego włączyli się dopiero pod koniec XIX wieku, a i wtedy było wiele przeszkód i wielu ludzi, wielu chłopów nie odbierało bycie Polakiem za coś pozytywnego, wręcz przeciwnie.
My mamy takie przeświadczenie, często mitologizowane, często po prostu mówiące nieprawdę, jeśli chodzi o polską tożsamość, to, że Rzeczpospolita obojga narodów była wielokulturowa, że była tutaj wolność i tak dalej, jest często podkreślane i bierze się jeden aspekt pewien, który oczywiście był dostępny, tylko że był dostępny dla ludzi stanu szlacheckiego, czyli znowu podkreślamy te 5% osób. Chociaż mówi się, że Rzeczpospolita była taka otwarta, postępowa i tak dalej, ponieważ były tam osoby różnej narodowości. Przecież w skład Rzeczpospolitej obojga narodów wchodziła szlachta białoruska, ukraińska, litewska, ruska czy nawet pruska. Natomiast oczywiście ta postępowość, ta otwartość, ta wolność miała miejsce tylko i wyłącznie w przypadku szlachty. Większość ludzi więc była wyrzucona poza margines społeczny, a chłopi zmuszani byli do pańszczyzny, która tak naprawdę była pracą niewolniczą, a chłop był niewolnikiem szlachcica. Więc z jednej strony mamy takie dysonanse, ponieważ jest postępowy ustrój polityczny jak na tamte czasy, czyli demokracja szlachecka, natomiast mamy bardzo zły ustrój gospodarczy, ekonomiczny, pracę na pańszczyźnie, która była pracą niewolniczą. Dlatego oparcie gospodarki w Polsce na pańszczyźnie powoduje coraz bardziej to, że granica między szlachtą i chłopami jest bardziej wyraźna i coraz większa. I jeszcze w XV wieku można było powiedzieć, że chłop w Polsce i chłopi w innych częściach Europy mieli dość podobny status, natomiast już później im więcej było tych przywilejów szlacheckich, tym ta rola chłopów w społeczeństwie i ich los był coraz gorszy. To, że praca była niewolnicza, jeśli chodzi o chłopów, to można też przeczytać w różnych opisach ludzi, którzy chociażby przyjeżdżali ze Stanów Zjednoczonych, gdzie pisali wprost, że takie sceny, jakie odgrywały się wobec chłopów ze strony szlachty, to takie same sceny były widoczne na przykład w Stanach Zjednoczonych na plantacjach bawełny, gdzie pracowali niewolnicy. A niektórzy wręcz pisali, że w Polsce niektóre sytuacje były jeszcze gorsze niż tam. Dlatego powinniśmy mówić, że chłopi byli niewolnikami szlachty, ponieważ szlachcic władał życiem chłopa. Nierzadko mógł zrobić z nim co chciał i tak się też działo.
To, że szlachta podkreślała swoją odrębność rasową od chłopów, którzy wyrzuceni zostali i z prawa, i z kultury, podkreślało przywiązanie do mitu o sarmatyzmie i pochodzeniu szlachty od Sarmatów, gdzie oni podkreślali, że chłopi wywodzą się od chama. Mówiono dlatego na mieszkańców wsi, że są chamami, czy że mają pochodzenie chamskie. Dzisiaj, kiedy mówimy o czymś, co nazywa się naród, to mówimy o jakimś społeczeństwie, grupie ludzi, których wspólnota przekracza przynależność klasową. Natomiast między XVI a XIX wiekiem w Polsce była praktyka wręcz odwrotna, czyli naród był oparty na określonej grupie społecznej, dodatkowo bardzo małej, naród był oparty na szlachcie. I dzisiaj, kiedy często są pisane różne książki, czy mówimy o Polsce, o historii Polski, o tym, czym był naród, to utożsamiamy tą przeszłość z teraźniejszością, czyli mówimy, czy myślimy tak, że szlachta to w zasadzie była cała Polska, cały naród, że historia szlachty to są dzieje wszystkich mieszkańców ziem polskich. I to na przykład przedkłada się chociażby w różnych książkach o historiach Polski, chociażby w dwóch takich książkach wydanych w 2004-2008 roku, to tam w jednej z nich chłopom poświęcono 2 strony na 756 i 4 strony na 1006 stron. Jest taka tendencja, że historia szlachty jest historią wszystkich dzisiejszych Polaków. Zawężamy historię do 5% ludności i uważamy, że tylko to byli ci Polacy i to zresztą dzisiaj takim myśleniem niejako przyznajemy rację tej szlachcie, czyli że to tylko szlachta była Polakami i tylko ona miała prawo do bycia nazywanym Polakiem, do całej kultury, do wszystkiego, co wiąże się z tymi terenami, na których chociażby teraz żyjemy, całą kulturą, całym dorobkiem państwa polskiego. Wykluczamy więc 95% społeczeństwa, 95% ludzi, którzy wtedy zamieszkiwali ówczesną Polskę. Przyznajemy rację tylko tym 5%. Tym wykluczeniem tak potężnej grupy ludzi mówimy, że Polakiem był tylko szlachcic, a określenie, które było ukute w czasach szlachty, pokazuje, że to wykluczenie z polskiego narodu miało miejsce, ponieważ szlachta uważała, że Polakiem jest tylko ten człowiek, który może wybierać króla lub ten, kto jest wolny. Chłopi od 1496 roku byli przywiązani do ziemi, więc byli niewolnikami. Oczywiście nie mogli też wybierać króla.
Tak więc szlachta sama stwierdziła, że to tylko oni są Polakami i że to jest rzecz, która ich definiuje i stawia jako ludzi lepszych, jako ludzi wyższych niż inni, niż chociażby chłopi. Sarmatyzm szlachty był oczywiście później potwierdzany przez wielu ludzi, chociażby przez ludzi piszących książki, powieści. Takim potwierdzeniem tego, że naród cały wywodzi się z tego sarmackiego rdzenia od szlachty, chociażby pokazywał w swoich powieściach Henryk Sienkiewicz. Szlachta wzmocniła swoją władzę względem władzy króla. W konsekwencji to pozwoliło szlachcie podporządkować sobie większość społeczeństwa w Królestwie Polskim, w tym chłopi, którzy w XVI wieku znikają z prawodawstwa jako stan, a pojawiają się jedynie jako własność szlachty. Miasta były wtedy słabo rozwinięte, więc nie mogły budować jakiejś przeciwwagi dla szlachty, która w zasadzie władzę zmonopolizowała, a suwerenność została rozczłonkowana z władzy króla na rzecz szlachty. System polityczny w Królestwie Polskim polegający na monarchii elekcyjnej i pozycja, jaką miała szlachta polska we własnym kraju, powodował, że taka pozycja tej grupy społecznej była bardzo atrakcyjna również dla szlachty rusińskiej, litewskiej, białoruskiej czy ukraińskiej, która de facto była częścią jednego organizmu politycznego, czyli Rzeczpospolitej obojga narodów. Zygmunt August wzywał Albrechta pruskiego, aby stał się dobrym Polakiem. Pewien kanonik natomiast podpisywał się w sposób następujący w XVI wieku: z narodu Polak, z urodzenia Rusin. Szlachta ruska miała pewne poczucie więzi z Moskwą, natomiast bardziej była przywiązana do przywilejów i swobód w Polsce. Dlatego traktowali Rzeczpospolitą jako swoje państwo i powiedzenie, którym podpisywał się też ten kanonik, wyrażało się w tej formule, którą szlachta rusińska wyznawała, czyli z urodzenia Rusin, z narodu Polak. W 1574 roku na Sejmie Koronnym podniesiono zarzut, że w przysiędze koronnej nie wspomniano Prusaków. Na ten zarzut padła odpowiedź. Jesteście Polakami, Polakami. Wszyscy posłowie pruscy, członkowie Rady Ziem Pruskich bez względu na pochodzenie polskie lub niemieckie, językiem przeważnie polskim bronią zdania, że Prusy to separata pecularis RP.
Można więc powiedzieć, że system Rzeczpospolitej był dla etnicznie ludzi z innych narodowości bardzo pożądany. Następował proces samokolonizacji, czyli szlachta zaczęła przejmować polskie wzorce. Ta kulturowa tożsamość też została wtedy zatarta, ponieważ polskość była określana jako tożsamość polityczna, czyli zbiór przywilejów i obowiązków, jaki powstał w Rzeczypospolitej i został przejęty przez całą szlachtę zamieszkującą w Rzeczypospolitej obojga narodów. A zatem identyfikacja narodu w Rzeczpospolitej zamiast identyfikacji na przykład przez przynależność językową czy jakiegoś terytorium była zastąpiona przynależnością do warstwy szlacheckiej. Statuty z 1550 roku mówiły o narodzie prostym, natomiast wyłącznie o szlachcie mówiły jako o narodzie polskim. I tam czytamy: gdyż to jest statuty przodków naszych opatrzono, aby ludzie narodu prostego do głównych kościołów dawani nie byli, tylko ludzie narodu a krwie szlacheckiej polskiej. Ktoś, kto był Polakiem wtedy, to był szlachcicem. Czyli można powiedzieć, że zachodziła pewna przynależność rasowa nawet. Stanisław Orzechowski w 1564 roku w swoim traktacie politycznym pisał, że szatę nosi Polak znamienitą, to jest równą swym królem wolność. Temu nosi Polak świetny pierścień złoty, to jest szlachectwo, którym najwyższy niższemu równy w Polsce jest. Ma wołu wspólnego z królem, panem swym, to jest prawo pospolite, które tak jemu jako i królowi jego w Polsce jako wół równo służy. Polakiem był wtedy ten, kto miał równe prawa z królem, który miał pierścień, czyli który był szlachcicem. Taka koncepcja wykluczała oczywiście z narodu polskiego wtedy chłopów i mieszczan. Sarmatyzm wprowadzał konkretną granicę między chłopami i szlachtą. Szlachta twierdziła, że wywodzi się od Sarmatów, od plemienia, które przybyło na ziemię polskie i podbiło mieszkańców, czyniąc z nich swoich niewolników. Sarmaci, czyli szlachta, oni uważali, że są zupełnie innym narodem, pochodzącym w ogóle zupełnie od kogoś innego. Sarmatyzm był podstawą wręcz odróżnienia się od chłopów i narodowościowego, ale wręcz nawet rasowego. Cechy, które odróżniały szlachtę od chłopów, miały wskazywać na to, że szlachta jest częścią plemienia Sarmatów, które było definiowane przez cechy kapitału kulturowego. A ten kapitał kulturowy dawnego Sarmaty szlachcica stanowił zbiór rzeczy, które były ograniczone i zamknięte szczelnie tylko i wyłącznie dla szlachty.
Wychodziły w tamtych czasach nawet prace różne. W jednej z takich prac szlachcic chamskie pochodzenie nieprawdziwej szlachty. Ta książka stanowi przykład tego i pokazuje, co trzeba było robić i co trzeba było mieć, żeby być szlachcicem, czyli Polakiem. Prawdziwym Polakiem, prawdziwym szlachcicem. Były tam podawane na przykład porady, jak odróżnić prawdziwego szlachcica, sarmatę, czyli prawdziwego Polaka, od chama chłopa. A to, czy ktoś był Polakiem, sarmatą, czy nie, to określało na przykład, czy ktoś pokreśla konkretne gusty, na przykład w ubiorze, jakie ma normy, jak się zachowuje, jakie ma poglądy, jakie ma gesty. Warto też w tej kwestii wyraźnie powiedzieć, że jeszcze w XIX wieku dla chłopów polskość była związana z pańskością. Dla chłopów jeszcze XIX wiek, chociaż pod koniec już tego wieku zaczęło się to zmieniać, ale nawet wtedy bardzo dużo ludzi mieszkających na wsi uważało, że Polakiem to był pan, a chłop nie ma nic wspólnego z byciem Polakiem. I warto tutaj zacytować kilka wypowiedzi w tamtych żyjących czasach ludzi, którzy mieszkali na wsi. Na przykład jedna z takich wypowiedzi. Wspominając dolę chłopa, pytałem mojego ojca, czy słyszałby ksiądz wspominał kiedy coś o ojczyźnie, Polsce, Polakach. Ojciec mówił, że nigdy. Będąc chłopcem 8-10-letnim, brat mój i ja śpiewaliśmy czasem Jeszcze Polska nie zginęła. Starzy gospodarze z czasów pańszczyzny to nas tak besztali, że wstyd. O, widzicie, Szczepanika synom chce się Polski. Z kolei w jednym z pamiętników, które były spisywane w Galicji, to autor tych pamiętników zaobserwował, że, i tutaj też cytat, uświadomienie narodowe szło jednak powoli i do ostatnich czasów dość jeszcze znalazło się takich, co gdy im wspomnieć było o Polsce, to się złościli i kleli, mówiąc, że tylko panowie mogą chcieć Polski, żeby na nich robili jak za pańszczyzny i takim trudno było wytłumaczyć, że czasy pańszczyzny już minęły i powrócić nie mogą. Nie chcieli słyszeć o Polsce, bojąc się, że panowie znowu obejmą rządy i przywrócą pańszczyznę. Zobaczmy więc, że bycie Polakiem było związane z byciem szlachcicem i panem i wielu ludzi, wielu chłopów, ta wielka grupa, miliony, miliony ludzi tak uważała, że Polak to jest szlachcic i nawet bali się tego, że Polska powróci z tych zaborów i że Polska znowu powstanie i że Polacy, panowie będą nad nimi władali, no bo pańszczyznę znieśli przecież zaborcy, więc oni się bali, że jak Polska znowu powstanie, a oni z Polską nie mieli nic wspólnego i byciem Polakami, no to ci panowie, ta szlachta znowu przejmie nad nimi władzę.
W taki sposób kształtowały się poglądy i to, kim czy czym był naród polski, kto wchodził w jego skład i jak chłopi się zapatrywali w ogóle na polskość, na bycie Polakiem, jak szlachta zawłaszczyła sobie tą sprawę tylko dla siebie, w jaki sposób oni traktowali tych chłopów, czyli jako niewolników, że odróżnienie było narodowościowe, wręcz rasowe od nich, tak, bo wywodzili się, szlachta tak twierdziła przez ten sarmatyzm, który bardzo dużo złego zrobił, że oni są przecież w ogóle zupełnie od kogoś innego pochodzą, że chłopi pochodzą od Chama, tak? Więc oni są ci gorsi, a szlachta pochodzi od tego narodu Sarmatów, który przybył na tę ziemię, więc oni nie mają nic wspólnego z chłopami. Dzisiaj w Polsce większość przecież pochodzi od tej największej grupy ludzi, która wtedy istniała, a nie od tych 5% szlachty. Tylko że dzisiaj naród jest zupełnie inaczej rozumiany, a wtedy szlachta sobie to zdefiniowała zupełnie inaczej i zawłaszczyła wręcz wszystkie przywileje dla siebie, a innych, szczególnie chłopów, w zasadzie wyrzuciła poza społeczeństwo i ludzie ci zostali bez żadnych praw. Zachęcam do komentarzy. Jestem bardzo ciekawy, co wy myślicie o tej sprawie, o tamtych czasach, o tym, co robiła wtedy szlachta. Zapraszam do komentowania oczywiście. Jak zwykle proszę o komentarze kulturalne i bez przekleństw. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w kolejnym.